Jeden motocykl, jedna wiązka, druga wiązka i trzecia wiązka. Co tutaj się działo? Otóż motocykl zgubił iskrę, przestał odpalać. Wszystko tutaj zostało rozebrane. Poprzedni elektryk w Anglii stwierdził, że trzeba wymieniać instalację. Coś tutaj nakombinował, podokładał jakieś przewody, ale ja się domyślam, o co chodziło. Otóż w częściach brakuje mi jednego elementu, a mianowicie modułu przekaźnikowego. Jeden przekaźnik służy jako interlock, czyli blokadę rozruchu i zapłonu w przypadku otwarcia nóżki bocznej, włączenia sprzęgła i włączenia biegu neutralnego. I z, jeden przekaźnik służy właśnie do interlocku, drugi przekaźnik to przekaźnik pompy paliwa. Bez tego modułu nie będzie możliwe odpalenie, uruchomienie rozrusznika oraz nie pojawi się iskra. Może poprzedni właściciel rozpozna. No i się okazało, że to jest oryginalna instalacja elektryczna od tego egzemplarza. A tutaj są dwie wiązki elektryczne nowe, które nie pasują do tego modelu. Nie pasują, ponieważ pochodzą z wersji amerykańskiej. Wersja amerykańska ma inny prawy przełącznik. Bez wyłącznika świateł awaryjnych. Co za tym idzie, są inne złącza. To złącze nie pasowało, więc nie działa przycisk rozrusznika i nie było zasilania na E C U.
Wersja amerykańska posiada inną stacyjkę bez funkcji świateł postojowych, ale co się potem okazało, że wersja europejska posiada immobilizer. O. I tej wtyczki nie można było podłączyć do instalacji. No, w głowie mi się nie, nie, nie mieści, jak to może, można było dopuścić do tego, żeby założyć instalację bez immobilizera. Wersja amerykańska oczywiście nie ma, nie posiada immobilizera, ale również ma inne E C U o innych oznaczeniach. To jest E C U od wersji europejskiej, czyli F A zero zero dwadzieścia dziewięć i kod modelu, czyli dwadzieścia sześć P. W wersji amerykańskiej jest to F A zero zero dwadzieścia osiem i kod modelu pięć S siedem. Także przerywacz kierunkowskazów jest inny w wersji amerykańskiej, czyli z taką funkcją tak zwanego cancelera, ale to taka już drobna różnica, dodaję jako ciekawostkę. Przyszła instalacja. Trzeba było bezpiecznik wymienić. Będzie trzeba złącze wymienić. I teraz już zaczął gadać. Cewki zapłonowe z tego motocykla. Brakowało jednej fajki, więc pomyślałem, że za dwadzieścia pięć złotych kupię drugą cewkę. Są, są dwa rodzaje. Różnią się długością przewodów. To jest akurat przednia. Na pierwszy rzut oka wyglądają identycznie, ale postanowiłem coś sprawdzić. Zobaczcie. Mała rezystancja. Mała rezystancja. Oczywiście dokładniej tego nie sprawdzę, bo to nie jest miernik do pomiaru małych rezystancji. A tu oryginał. No.
I rezystancja prawie zgodna ze serwisówką. Czyli wniosek jest taki, że te cewki były wymienione na jakieś podróbki, ale te podróbki są prawdopodobnie do zapłonu C D I. Chociaż to trochę dziwne, bo dwa przewody są dwa wyprowadzenia osobno. Okazuje się, że E C U jest uszkodzone. Test cewki zapłonowej pierwszego cylindra D trzydzieści. Włączam zapłon. Teraz D trzydzieści jeden. Włączamy zapłon. Przewody przyłączone i iskry nie ma. Wtryskiwacze okazały się zatkane. Trzeba było je umyć i odblokować. Przyszła do mnie paczka z Niemiec, a nawet i z Austrii. Kompletny zestaw immobilizera z kluczykami, stacyjką i E C U. Jak widać, jest etykieta. Nawet mam tutaj numer W I N dawcy. I taki zestaw kosztował pięćset euro na eBayu. Zobaczymy, czy teraz zagada na dwa cylindry.